Cóż, to jest miejsce, w którym Georgie Piggy był ostatnio widziany. Witajcie, czy jest tu ktoś na stacji?
Uwaga! Na stacji jest potwór! Idź teraz do garażu! Skończyło nam się paliwo i jesteśmy całkowicie otoczeni.
Dogi? Co ci się stało?
Wygląda na to, że wam się udało.
Nie czuję się zbyt dobrze.
Wszystko w porządku?
Tędy! Bany, pociąg już działa. Bany, wszystko w porządku?